Siemandero widzowie, z tej strony Franss i dzisiaj gramy na naszym serwerze, na którym ma powstać państwo, a było nic. Jak to mówią, na razie jest ściernisko, a powstanie San Francisco. Niestety próbowałem dodzwonić się do programisty i innych, ale bezskutecznie. Albo mieli problemy z wejściem na serwer, albo z innymi, więc no... A serwer, no jak widzicie, jest idealnie przygotowany na wszystko. No oprócz mojego domku, który wygląda jak dziwne coś. Ale no okej. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. No niestety, to są moje odcinki z budowania domku. Wiem, na konkurencjach, jak widzieliście, może ten odcinek, może nie. Bardzo ładnie budowałem i piszcie widzowie w komentarzach, czy chcecie, żeby powróciły konkurencje. I e, jak mówiłem na ostatnim odcinku, zapraszam do zostawienia subika i łapki w górę, bo można wygrać wejście na ten serwer, wejściówkę i będzie, będziecie mogli ze mną nagrać odcinek, jak będziecie chcieć oczywiście. Więc naprawdę musicie subskrybować, pisać i oczywiście jak, do, jak na Gmaila piszecie, to zostaw, zostawiajcie do siebie namiary, bo wtedy będę mógł, będzie mi po prostu łatwiej z, z wami się skomunikować i będę mógł po prostu z wami zagrać. No ale koniec tych ogłoszeń parafialnych. Jak widzicie, budowanie domku nie należy u mnie do najlepszych. Ja jak poza odcinkami, akurat gdy miałem ten czas wolny i nie nagrywałem, wiele domków budowałem i piszcie widzowie, czy chcecie zobaczyć te światy, na których coś budowałem w ogóle, bo tam ogólnie powiem była zadyma. No ale każdy ma to, co ma. Więc no... Ee... Na dircie to się da stawiać? Dobra, ja to tak zostawiam.
No. Pół staka. Powinno starczyć na styk. Jak nie widzieliście ostatniego odcinka, zapraszam do obejrzenia. Naprawdę widzowie, bo się staram. Niestety niedługo wyjeżdżam, więc mnie tak to za szybko nie zobaczycie. No ale jak ktoś chce, no to zapraszam. I, gra, i grać ze mną będziecie mogli, oczywiście. Bo widzów dbamy. I jak macie jakieś pomysły, co by tutaj zbudować, to piszcie. I wiem, że w kilku starych odcinkach był podany mój Discord. Niestety Discord wygasł. Ech, po prostu wygasł. Bo był kiedyś wspierany nitrem, ale musiałem zaprzestać tego po, po prostu. Hejt. Tak, tak wy widzowie hejtowaliście tam, że wy nawet sobie sprawy nie, zda, nie zdajecie, jak niektórzy tam hejtowali. I co? I myślą sobie teraz hejterzy, ha, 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 pohejtowałem i teraz może z nim zagram. Nie. Akurat będę wszystko testował i hejter, jak był jakiś, nie zagra, bo wiem, może być sen nawet najskrupulatniejszym widzem. Ale nie. Ponieważ ja sobie nie życzę, żeby hejter jakiś był po prostu. Grał sobie. I to jeszcze, i to będzie jako nagroda, granie ze mną. Na przykład jak chcecie widzowie, to będziemy mogli z którymś z was na przykład zrobić mapkę parkura. Albo one blocka, co byście chcieli. I jak mogliście też zobaczyć na moim kanale, wszedł nowy odcinek z Robloxa. Czasy się zmieniają, więc kiedyś był Minecraft, teraz już jest Roblox. Więc kopuła jest skończona. Ciekawe, jak to wygląda z dołu. Tu sobie dorobię więcej skrzyń, będzie to fajniej tego. Z reszty drewna robię skrzynki. Pyk, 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 pyk. I to będzie mega fajne, tylko drewno. Zawsze tym problemem jest drewno. A i jeszcze jedno. Przed odcinkiem byłem jeszcze sobie w kamionie i znalazłem trochę żelaza. Więc no... Jak chcecie odcinek z kopania, to, to zrobimy. Ej.
Tu na razie jest ściernisko, a powstanie San Francisco. O Boże! Wygląda jak kupa. Ale no... To był taki domek na szybko. Więc naprawdę widzowie, jak chcecie, to piszcie w komentarzach. Może zrobimy jakiś odcinek dla was specjalnie. Dziś niestety, no to jest taki krótki odcinek z dokończania domku. No jeszcze trochę drewna musimy pozbierać, żeby na skrzynki było, po skrzynek nigdy za wiele. A możemy jeszcze tak ulepszyć domek, że w podłodze zrobimy wbudowane barelsy. To będzie nawet mądre. I piszcie widzowie w komentarzach, kogo byście chcieli, żebym tutaj dodał. Może nie widzieliście wszystkich, ale piszcie, czy chcecie zobaczyć tą starą elitę, czy kogoś nowego. I oczywiście zaproszenie na serwer będzie aktualne przez cały czas. Tylko problemem jest to, że dodam tylko jedną osobę. I będzie musiała przejść masę, szereg testów. I niestety na serwerze włączyłem whitelistę, żebyście mi się tu nie włamywali. Bo wiem, że jest wiele osób, które by chciały tutaj sobie wejść i pograć, ale niestety. Hmm, skórka. Skórka się przyda, ale na książki, a nie na zbroję. Powiem, że wiele osób, które gra w Minecrafta, robi ten błąd, że robi sobie skórzaną zbroję. To jest wielki błąd, bo naprawdę nie powinniście, bo wtedy marnujecie skórę, którą moglibyście przeznaczyć na enchant. A żelazo zawsze jest w kamionach, takich jak ten. Przyjdziemy... O, jest żelazo. Do takiego możemy przyjść w następnym odcinku, jakbyście chcieli. O, jest nawet węgiel, super. No i wszystko, co potrzeba. Normalnie wyżywi mnie ten kamion. No, ale... Naprawdę, widzowie, piszcie komentarze, nie bójcie się. I zostawcie subika i łapkę w górę. To może przypnę wam serduszko, jak zobaczę to. Bo niestety akurat zaczął, zaczął się sezon wakacyjny i często mnie w domu nie ma. Wczoraj specjalnie dla was w no... To było gdzieś w nocy, nagrywałem dla was odcinek ten o Robloxie, dlatego dzisiaj jestem tak delikatnie niewyspany. No ale... Było, minęło.
Może byście chcieli, żeby ktoś z naszej elity założył kanał na przykład. I zapraszam wbijać do starej elity na kanały, na przykład do programisty, no w sumie programista już nie ma kanału, ale do Karola Kułasa. Polecam naprawdę, bo będziecie wtedy obserwować wszystkie nasze kanały. Dobra, jest cztery, jeszcze dopalimy dwa. Oj, dobra skrzynia. Dobra. Ja. Idealnie. Musimy sobie normalnie tu farmy porobić. W następnym odcinku zrobimy farmę. Więc do następnego odcinka. Nara.